Cześć, witam was w kolejnym odcinku wersji testowej Heroes of Might and Magic Online. E, w tym odcinku będę dalej e, testował tą grę. E, no i cóż, mam dopiero trzeci level. Muszę codziennie wchodzić, a zapominam o tym, bo nagrywałem ostatni odcinek tydzień temu. Wtedy w częściach, bo inaczej e, nie mogłem tego zrobić. O, dobra. E, I teraz mamy, mamy się przełamać przez tą chyba bramę? Nie wiem. E, how does it feel, eh? How does it feel to have such a wall right under your nose? A wall you can't surmount. Your Poles are our prisoners out now. Czekajcie, bo... O nie. Retreat. Bo mnie trochę wścieka to. O. No coś nie słyszę muzyki, a czuję, że dźwięki otoczenia mnie za, e, zagłuszają. O, jakiś użytkownik, pozdrawiam cię. E, no dobra. To jest... E, wow, dwie wieże mamy zniszczyć. E, Firepot Launcher, a stack of fugitive ghouls, a stack of Orcs Rioters. O, będzie trudno. Yy, czyli tak, musimy zniszczyć grupę ghoulów, orków, jakiś firepot launcher. Gdzie co, co będzie... O, będzie nami coś rzucać ogniem? O, zmiana terenu. Eee, engage in a siege, but it is... Eee... Wow. Dobra, nie będę czy tego czytał, najwyżej przegram za pierwszym razem. Eee, Okej. I czym ja jestem? To moi? A, to jest Firepot Launcher, przynajmniej wiemy. Eee, to są te wieże. Dobra. Eee, czy ja mam co ja mam zniszczyć? Nie mogę teraz na razie tego. A, walimy w to.
A! O, pamiętam, one są fajne te pająki. Normalnie nie lubię pająków, ale te pająki z Nekropolis są świetne. Mm, to ty steruję katapultą? Czekaj, bo... O, o, da się przesuwać kamerę. Pff, nieźle. To walimy w bramę. O, zniszczyliśmy od razu. Eee, to się przesuwamy do przodu. Będziemy, będziemy niszczyć orki i inne gulopodobne rzeczy. Tutaj no nie mogę strzelić. Wow. Dobra, zmieniłem zdanie. <laughs> Dobra. Yy, czym ja jestem? Jestem. No wciąż nie mogę. O, o, o. Mamy cię zniszczyć. No. Wow. Hej, można zabić mojego pająka? Nie, nie giń. To są Archer? Wow. Nie. Tu zginę. Jo, katapulta ma życie. Chyba w Hero sześć katapulty nie miały życia. Chociaż nie pamiętam. Eee, giń? No dlaczego nie... O, werwę, nie? Eee, aha. Mogę w nią? Mogę. Moja armia zajmie się tą armią. Armia armią. Okej. Jedna zaliczona. Jeszcze trzy. Ej, ma zamykaną bramę. Hmm. W tych. Guli. No i co mogę zniszczyć? Bramę. A. Ja brama ma życia. Nie, nie, no zabiją mi pajączka. Yy... A, dobra.
Okej. Okay. Znowu jest, on jest pajączkiem. Dlaczego ten pajączek nie umie chodzić? Tu umiesz chodzić? Nie umiesz chodzić. A, kabum. No. Ale że nie, nie, nie zniszczy moich armii, nie? To jest świetne. Dobra. A, bo to są moja gula. A, no. No super moje ogarnięcie, bo zapomniałem włączyć stopera. I znowu odcinek będzie trwał przez wieki. A ma trwać tylko, nie wiem, około pół godziny, bo tamte były za długie, stanowczo za długie. Ten pierwszy. Yy, no. Ja będę sobie podliczał resztę. No cóż, mój błąd. Wiedziałem, że jak zwykle o czymś zapomnę. Jestem nim. A. Mam szesnaście tych. No zginą. Ale jeszcze się dziwię chyba, że... Nie, muszę zaraz sprawdzić, bo chyba nie mogę nawet wskrzeszać umarłych. Czekaj, co ty możesz? Agonia. Bol. Ten bol zadaje więcej obrażeń? Zadaje, oczywiście, ja z tego nie, nie korzystam, nie? Dobra, najpierw was. Orki. Bum. Jak mi oni zabiją moją armię, to ja, ja ich nie... O nie. Dobra, mam inny plan. <laughs> Ale się obudziłem teraz normalnie. Okazało się, że sam chyba nie mogę zniszczyć tych wież. Gulu. Ty jesteś gulem? To... Mm, a nie. A. Nie, ja steruję teraz gulem. A, bo ty masz... Defend yourself. Idź za nim. Też defend yourself. A. I co? A, no. Nie tym. Ups. Yy, przegram.
Jeszcze żadnej chyba walki nie przegrałem. Teraz będą... Gdzie kolejka faili? Faili. Zaczynam. No ty giń. No. O. Miałem dwa razy rundę praktycznie tym samym bohaterem. No i tak zużyłem yy, na jakieś magna, czy turę na jakieś sobie zaklęcia. Yy, a Bloody Nose. O, no. Yy, sto czego? Czekaj, close. Ej, czy ja umrę? Nie. Dzięki Bogu. Yy, dobra, zaczynamy. A, tak, tak. A tak. Wciąż nie wiem, jak to wygrać. Wy sobie przewincie, wy co, no bo to jest... Powiedziałem to za późno. Może coś zrobię. Eee, czyli tak, ja powinienem zniszczyć najlepiej tym. Oczywiście tym nie można. To tym. Eee, bramę. Niech oni się tam przedostaną. Zniszczy to. Eee, ty, ty możesz zniszczyć coś innego? Nie. Też zniszcz to. A wyjdziecie do przodu zaraz. No, do przodu, do przodu. Nie wiem, jakoś ja się nie przyzwyczaiłem do tych heksali. Wiem, myślę, że w trójce były. No ale... Nie wiem, takie dziwne to mi się ciągle wydaje, bo się przyzwyczaiłem do tej praktycznie szachownicy w szóstce. Eee, teraz ja. Zniszczyć tą bramę opłaca się? Nie. Tym. Ten no oczywiście to jest tylko na, na stworzenia. No. Ja jestem głodny, <laughs> teraz będzie burcać w mikrofonie. Czy brzuch, ale mikrofon będzie to wyłapywał może. Sorry za to. Eee, znowu ja. Tak. Tym. Giń. Teraz tak. Ty możesz to zniszczyć? Możesz. To lepiej to zniszczyć. Więc zacznie nas atakować. Ej, chyba że możemy zniszczyć bramę. Jeśli zniszczymy bramę, to można zniszczyć ten płotek? Nie chcę tylko tyle razy wygrywać, czy przegrywać. Yy, dobra. Będziemy uciekać. Yy, niszczymy płotek.
Mm, idziemy do gula. Teraz tak. Nie wiem, co on ten... Które... Komu więcej zada obrażeń? O, super. To będzie trwało wieki. Sorry, bo właśnie komórka mi się rozładowuje i nie będę wiedział. Yy, więc tak. Yy, a, zaryzykujemy. Ups. Uuu, chyba to było do mnie. What the hell? Co to było? Kolejne bugi graficzne. Wow. A, mogę. Okej. Czy możecie zniszczyć wieżę? O, taki obraz. Nie wiem właśnie. Dobra. Jakiś flanking, to jest flanka coś tam? A, dziabniemy w plecy. Nie, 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 nie. Nie niszczysz mojej pajęczycy. No dlaczego? A, zniszczymy ciebie. A, nie ten czar. Teoretycznie ułatwili, a trochę utrudnili tym. Zabiję trzy, cztery. Dobra, uciekaj. O. Przynajmniej nie oberwiesz. Ej, no oberwał? Ej, znowu. Nie. O. Jak mi przykro. Ej, teraz nie mogę tego zniszczyć. Świetnie. Eee... Wow, dwadzieścia, prawie dwadzieścia. Eee, dobra, <laughs> zaraz przegram kolejny raz. Ale okej. Backstab.
O, znowu ta epicka muzyka jest. Dobra. To ma tysiąc dziewięćset. Nie. Sorry, ale nie. Dobrze, mój bohater w ogóle żyje. Dobra. Gulu, gin. Co jeszcze? Zużyję zaraz całą manę. Nie. Zabij. Ups. <laughs> Ja znowu przegram. No tak, zniszczyłem no, tylko to. O, już zginął jeden. Okazuje się, że bez armii i tak giniemy. A, znowu ja. No. A, ja. Ja tak wiem, że może... Nie. Nie no, nie chcę się zatrzymać na trzecim levelu, na początku, nie wiem, takiej kampanii. Ups. Defeated. O. Ups, mam dwadzieścia cztery. Nie, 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 nie podchodź. A, bo tu się... Czekaj, prawie? Da się tak przemieszczać. Ej, sorry, ale to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Postaram się jakoś wygrać tą walkę. Nie wiem, może w przyszłym tygodniu coś wrzucę. Gdy już pokonam te riotery wszystkie. Albo porobię jakieś dodatkowe misje, misje, żeby podlevelować. No, a na razie to by było tyle. E, no to na razie.